Wiem, że byłeś w Stanach Zjednoczonych, troszeczkę tam mieszkałeś i masz pewne jakieś doświadczenia z tamtego rejonu gospodarczego przede wszystkim. Chciałbym Cię zapytać o emerytury. Dzisiaj jest to dla nas temat bardzo palący i drażliwy. Co sądzisz o wieku emerytalnym i jak to według Ciebie powinno wyglądać na warunkach polskich?
W Stanach Zjednoczonych znakomicie rozwiązany jest system emerytalny dla ludzi i życzyłbym sobie, żeby chociaż cząstka tego systemu miała zastosowanie w Polsce. Otóż w Stanach Zjednoczonych przyjęta grupa wieku, kategoria wieku do uprawnienia do świadczeń emerytalnych nie oznacza, że do tego wieku trzeba pracować. To oznacza tylko tyle, że kiedy osiągnie się ten wiek, na przykład konkretnie w Stanach Zjednoczonych, mężczyźni i kobiety jednakowo mają wiek emerytalny 66 lat. Ale to nie znaczy, że każda kobieta i każdy mężczyzna musi pracować do tego wieku. Można całe życie nie pracować, a wystarczy, żeby do systemu emerytalnego wpłacać określoną ilość pieniędzy. I to jest fenomen rozwiązania, pierwszy element fenomenalnego rozwiązania systemu emerytalnego w Stanach Zjednoczonych, tego państwowego. Natomiast, i to jest takie uzupełnienie, natomiast Amerykanie zasadnicze świadczenia na starość, świadczenia emerytalne, jak to nazywamy, zbudowali sobie na bazie prywatnej, na bazie prywatnych funduszy inwestycyjnych, prywatnych funduszy emerytalnych. Polega to na tym, że jeżeli pracujesz, a chcesz, jest to rzecz dobrowolna, to także sobie odprowadzasz, nie tylko pieniądze ci państwo zabiera na tą państwową potem emeryturę, ale jednocześnie możesz sobie odprowadzać na dalszą emeryturę prywatną. I będziesz, kiedy osiągniesz wiek emerytalny, będziesz mógł korzystać z jednej i z drugiej. I teraz chodzi o to, że na przykład uznasz, że odprowadzasz 5% ze swojego miesięcznego dochodu, miesięcznej pensji na emeryturę, na ten prywatny fundusz emerytalny. Poza tym, co państwo zabiera tam. I to jest jako ulga podatkowa. I twój pracodawca najczęściej tyle samo procent, co ty sam odprowadzasz sobie, on tobie dokłada drugie tyle. Ty odprowadzasz 5%, twój pracodawca odprowadza 5%. I zarówno dla ciebie, jak dla pracodawcy jest to ulga podatkowa. To znaczy, że z twojego dochodu w ciągu miesiąca To nie jest liczone do opodatkowania ciebie przez państwo, tylko to jest ulga podatkowa, ile tam tego wpłaciłeś, a dopiero płacisz podatek od tego, co pozostało.
Dobrze, a co ma zrobić młody człowiek, który nie ma pracy, a jeżeli ma pracę, to na najniższej stawce, nie starcza mu na jedzenie, na mieszkanie, z czego on ma płacić?
Ale gdzie mówimy? W Polsce czy w Stanach Zjednoczonych?
W Polsce, mówimy o Polsce. Nie, w Polsce. W Polsce.
No jeżeli chodzi, nie no, jeżeli chodzi o Polskę w tej sytuacji dzisiaj, to podstawową rzeczą, zanim zaczniemy martwić się o fundusze emerytalne, to najpierw o same emerytury, to musimy dać ludziom pracę. W Polsce jest fikcją, że my mamy jakieś konta emerytalne, obojętnie czy mamy dzisiaj 20 lat, 40 czy 60, i że tam są ludzie, którzy pracują i mają zabierane pieniądze przez państwo na emerytury, jak się to mówi, tak? Każdy ma przecież wyszczególnione, że to jest na fundusz emerytalny. Nie jest nieprawdą. W ZUS-ie nie ma żadnych pieniędzy z naszych składek na jakichś kontach na nasze nazwisko i tak dalej. Nasze wszystkie potrącenia.
A filary? A filary?
Filary to jest inna sprawa. Filary są, ale jak wiemy, filary zostały już ogołocone, tak? Rząd pana Tuska wyczyścił, zabrał wiele miliardów z tych prywatnych funduszy inwestycyjnych. Ja chcę powiedzieć tak, że idea tych prywatnych funduszy drugiego tego filara emerytalnego była dobra, ale jak wiele rzeczy w Polsce została spaskudzona. To znaczy firmy, kapitał, który obsługuje te prywatne fundusze inwestycyjne w sposób nie taki jak na Zachodzie, złodziejsko za duże sobie bierze pieniędzy za prowizji, za obrót tymi funduszami.
Prowizję.
Bo to jest rzecz nienormalna, żeby po 10 latach płacenia do tego funduszu, ja słyszę opinię, że ludzie mają, tam im wyszło, że też mają 100 zł, prawda, z tego albo coś. No to gdzie te miliardy poszły? No właśnie te firmy za obsługę sobie tego biorą. Bo to jest wina polityków przede wszystkim, którzy takie prawo, a właściwie bezprawie wprowadzili i zaakceptowali. Czyli innymi słowy, najpierw musimy spowodować, żeby w Polsce było więcej miejsc pracy. A żeby było więcej miejsc pracy, to nie załatwią tego ani związki zawodowe, ani partie polityczne, tylko politycy muszą takie prawa uchwalić, żeby ludziom z inicjatywą i z pieniędzmi, choćby malutkimi, od najmniejszej własnej działalności gospodarczej, żeby się opłaciło Gdzie prowadzić tą działalność, tworzyć miejsca pracy, żeby się nie bali tego ryzyka, bo tworzenie w wolnym rynku pracy jakiejś własnej działalności gospodarczej, która tworzy też miejsca pracy, jak się rozwija, to najważniejszą rzeczą jest poczucie gwarancji bezpieczeństwa, że państwo mnie nie zniszczy, że państwo nie puści mnie z torbami. I dzisiaj między innymi to, że brakuje tyle miejsc pracy, to jest wynikiem tego, że zbyt wielu ludzi nie może odważyć się na prowadzenie samodzielnej działalności gospodarczej, a wielu tych, co je prowadzi, mały i średni, drobny przemysł, drobna, mała działalność gospodarcza, często rodzinna, często jednoosobowa, to jest fundament w Stanach Zjednoczonych. 75% średnio narodu amerykańskiego nie pracuje w wielkich korporacjach, wielkich fabrykach. Pracuje w małym i średnim prywatnym biznesie, gdzie nie ma związków zawodowych, gdzie nie ma żadnego bata państwowego i tak dalej, gdzie nie ma ZUS-u przymusowego i tak dalej. Czyli to jest następne, a w Polsce to wszystko jest. Dzisiaj tu na spotkaniu wyszło właśnie jedno fajne stwierdzenie, że jeżeli jakiśkolwiek człowiek w Polsce chce rozpocząć czy prowadzi działalność gospodarczą, a zwłaszcza jak zaczyna, to na dzień dobry jeszcze nie zarobi złotówki, a musi już za pierwszy miesiąc zapłacić tam 1000 czy ponad 1000 złotych na ZUS. Przymusowo. To jest nonsens. To jest haracz, który państwo narzuciło. To jest knebel, który knebluje rozwój naszej gospodarki. Prawda musi być taka, że rozpoczęcie i prowadzenie działalności gospodarczej, żeby była niezwiązana z płaceniem składek na fundusz także ubezpieczenia. W Stanach Zjednoczonych ubezpieczenia są rzeczą dobrowolną.
No dobrze, a jak coś się stanie, wypadek, coś tego?
To i tak państwo zawsze pomoże.
Aha, w Ameryce też, tak?
To i tak zawsze pomoże. Oczywiście. To jest nieprawda i mity są takie, że jak jesteś goły i wesoły, jesteś bezdomny na ulicy, to pies z kulawą nogą się tobą nie zajmie. Ja na własne oczy widziałem, jak do włóczęgi na ulicy podjechały 3 ambulanse medyczne, 2 straże pożarne, 2 jednostki straży pożarnych, prześcigali się na siłę, który pierwszy przyjedzie, brali go na deskę, natychmiast ratowanie i do najbliższego szpitala, do oddziału ratunkowego. I tam go ratują tak, jakby był milionerem. Dopiero kiedy ten człowiek ma stabilizację sytuacji swojej zdrowotnej, potem przychodzi pan czy pani i pyta się, czy masz ubezpieczenie. Masz, dajesz kartę i tak dalej.
A jak nie ma ubezpieczenia?
A jak nie masz ubezpieczenia, nie masz, to dostaniesz specjalny formularz, który wypełniasz i mówisz, nie mam ubezpieczenia. I to jest kierowane albo do władz miasta, w którym mieszkasz, albo do władz powiatu, tak?
Do widzenia, do widzenia.
Czy gminy. I tam jest rozpatrywane, jaki ty masz, to zatem dlaczego nie masz ubezpieczenia? I teraz rozpatruj się, jakie masz dochody.
Jeżeli jesteś na tyle biedny, tam są ustawione pewne progi, że jeżeli jesteś trochę biedny, to ci jest specjalne ubezpieczenie państwowe, stopniowane, które mówi, to my ci dołożymy tyle, a resztę ty sobie tam trochę zapłać. A jak jesteś całkiem biedny, jak ten włóczęga na ulicy, państwo i podatnicy amerykańscy ci od dawna 100% leczenia pokrywają.